Dzień dobry. Ja chciałbym wszystkim podziękować za taką piękną integrację na Podlasiu, gdzie my jesteśmy teraz w miejscu Świętej Wody, gdzie mogliśmy zintegrować się z uczestnikami naszej tutaj grupy, kuracjuszy, osoby, którzy jak najbardziej dbają o swoje zdrowie w naturalny sposób, którzy mogli się wymienić swoim doświadczeniem, podzielić się, pokazać się, jak to wykonują w swoich domowych warunkach, jak oni dbają o siebie w ciągu roku. Czyli najważniejsza tak zwana profilaktyka, którą my też Państwu jak najbardziej polecamy. Więc my chcielibyśmy jak najbardziej podziękować Państwu za taką piękny weekend, który tutaj mogliśmy z Wami spędzić. Zobaczyliśmy piękną Waszą tutaj przyrodę na Podlasiu. Polecamy oczywiście wszystkim, żeby zwiedzić takie piękne miejsce. Zapraszamy w przyszłości również na Dolny Śląsk, żeby zobaczyć nasze piękne rejony Karkonoszy. No i będziemy w ten sposób propagandować dalej, dbać o Was jak ile możemy i na odległość, i na miejscu w naszym ośrodku. Życzę wszystkim dobrego. Aleksander Haretski.
Drugie spotkanie kursantów Aleksandra Haretskiego zdecydowałyśmy się obie zorganizować na Podlasiu.
Obie, tak, żeby...
Jest to u mojej przyjaciółki w domu i jej męża Eli Pęgier. Wielki szacunek i hołd składam Elżbiecie,
I dziękuję Ali za pomoc, <laughs> też tak samo.
bo bez wspólnych wysiłków, ale też i tolerancyjnego męża Eli, Bogdana, można to przedsięwzięcie było zorganizować.
I tak, nie byłoby tego spotkania.
Chciałyśmy oprócz spotkania pokazać, jak wygląda różnorodność kulturowa na Podlasiu. Przygotowałyśmy dla swoich gości wiele atrakcji, wycieczki, wyjazdy króciutkie, ale również dania regionalne.
Kiszka, babka, kartacze,
Kartacze, sękacze, naleweczki, miody, sery sokólskie i wyroby z dziczyzny.
miody, tak, bardzo lubię. Sokólskie, tak zwane. Mam nadzieję, że będzie smakowało, że wszyscy będą dobrze bawić się i
Tak. W myśl porzekadła, czym chata bogata, tym rada. Dziękuję bardzo.
Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj spotkaliśmy się u Eli na takim spotkaniu integracyjnym, żeby powymieniać się własnymi doświadczeniami. Wielu z nas było w Akademii Medycyny Regeneracyjnej. Wiele osób stosuje metody Aleksandra i uważam, że takie spotkania są bardzo fajne, ale nie zapominajmy przy tym wszystkim, dzięki komu jesteśmy tutaj. To właśnie Aleksander poznał nas wszystkich ze sobą. To właśnie Aleksander zjednoczył nas, że mamy tak wspaniałe kontakty między sobą. Także dziękujemy z całego serca, że przyjechał też i Aleksander Junior na to spotkanie do Eli. Eli dziękujemy za to, że udostępniła nam swój piękny domek, żebyśmy mogli się wszyscy spotkać. Zapraszam wszystkich, którzy jeszcze nie byli nigdy w Akademii, którzy nie stosowali metod Aleksandra, do zapoznania się z tymi metodami i żeby dbali o swoje zdrówko, bo to w życiu najważniejsze, co jak nie zdrowie.
Dzień dobry.
Przyjechaliśmy z całą grupą, która niejednokrotnie korzystała z pomocy pana Aleksandra Hareckiego, a także z pomocy Akademii Medycyny Regeneracyjnej. Bardzo jesteśmy wdzięczne, czujemy potrzebę podziękowania za pomoc i to, co nas łączy, przywiodło nas tutaj.
Nie, tak, przywiodło nas tutaj, nie widzieliśmy się w ogóle, nie znamy się w realu. Znamy się po prostu tylko ze spotkań na Zoomie. A teraz spotkaliśmy się i jesteśmy bardzo wdzięczni, że udostępnili nam Ela Pręgel i Ala, że udostępniły nam tą sytuację, że może się spotkać. I naprawdę jesteśmy bardzo wdzięczni i czujemy się jak w rodzinie.
Tak.
Pierwszy raz się widzimy po prostu fizycznie, a czujemy się jak w rodzinie.
Jestem już drugi raz na takim spotkaniu. Bardzo się cieszę, że wiadomości, które tutaj uzyskujemy od Aleksandra, są bardzo, bardzo potrzebne w naszym życiu. Po to, żeby żyć zdrowo i nie chorować.
Dziękuję serdecznie Elżuni za to, że zorganizowała to spotkanie. Jest naprawdę cudownie, tyle pozytywnej energii i cudownych osób. Dziękuję ślicznie.
Słuchajcie, spotykamy się tutaj po raz drugi teraz na Podlasiu. Chodzi o to, że te spotkanie są nam potrzebne na tyle, że my się widzimy na Zoomie co tydzień, widzimy się, ale to, co my tutaj, jak się spotykamy, ta energia, która nas tutaj otacza, jak my się zobaczymy wreszcie na żywo, mamy taką okazję, jest cudownie. Jesteśmy jedną wielką rodziną, dosłownie jedną wielką rodziną. Jest tak niesamowicie. Przyjeżdżają ludzie z całej Polski, z zagranicy, Renatka z Anglii i z Niemiec, Mirka i w ogóle jest cudownie. Jest atmosfera Eli, dziękujemy za te drugie spotkanie Eli, że nas u siebie ugościła, jest cudownie, stworzyła taką atmosferę, przygotowała tak cudownie ten dom, że my czujemy się jak po prostu u siebie w domu. Dziękujemy.
Wśród wielu gości chciałam przedstawić bardzo ważną dla mnie osobę, która jest Danusia Sosnowska. Jest to moja masażystka, która zapoczątkowała właśnie to, że jestem w tym gronie i zaraziła mnie zdrowym trybem życia, oczyszczaniem organizmu. Także bardzo, bardzo jej dziękuję. W ogóle, że mogłam taką osobę poznać. Także może ja ją przedstawię. Także idziemy.
Idziemy.
To jest właśnie Danusia Sosnowska. Bardzo, bardzo, naprawdę bardzo ważna osoba w moim życiu, która wiele zmieniła w moim życiu i ważne, że na lepsze. Także Danusiu, jesteś wielka, jesteś wielka.
Dziękuję bardzo. Miło mi to słyszeć.
Bardzo przyjemnie mi się jeździ na masaże do Danusi, bo to są godziny rozmów w tym czasie, także nie są stracone chwile.
Dziękuję bardzo i miło, że tu jestem.
My też jesteśmy zaszczyceni.
Bardzo fajne spotkanie, mili ludzie i bardzo fajnie, że spotkaliśmy się z panem Aleksandrem Hareckim.
Tak, juniorem, panem Aleksandrem juniorem. No po co tu przyjechali? Żeby wymieniać, żeby się spotkać, żeby po prostu na żywo, żeby się w realu zobaczyć, żeby te spotkania dalej trwały, żeby się organizować, wspierać wzajemnie, żebyśmy byli zdrowi, żebyśmy po prostu nas wspólnie się
Integracja, nie?
integrowali, nie? Proszę dalej.
Ja już. No, Bożenka.
Także ja się bardzo cieszę, że tutaj jestem, dlatego że nie znałam osobiście jeszcze tych osób. Tak chciałam poczuć tą energię, poczuć wsparcie, podzielić wymiana doświadczeń, ogólnie po prostu się zapoznać.
Dobry wieczór, ja mam na imię Agnieszka. Też się bardzo cieszę, że mogę być tutaj dzisiaj. Ja poznałam Bożenę w Świebodzicach na pierwszym takim turnusie. Potem byłam jeszcze raz w Świebodzicach, też poznałam mnóstwo wspaniałych ludzi. A właśnie Bożena wspomniała mi o tym spotkaniu, zaprosiła mnie i jestem wdzięczna, że mogę tutaj być, że właśnie poczuć znowu atmosferę akademii, która jest tutaj po prostu, ona tutaj jest, ja ją tutaj czuję. No, jestem bardzo wdzięczna, że mogę tutaj być z wami i spędzić ten wspaniały dzień. Bardzo ciekawy program, niesamowicie ciekawy program został przygotowany. Mieliśmy okazję poznać Polesie, no i pobyć tutaj raz w Podlasie. Podlasie. Dziękuję bardzo.
Chodziliśmy po lesie.
Pozdrawiam wszystkich, cieszę się, że tutaj jesteśmy wspólnie, możemy wymieniać się pozytywną energią, cieszyć się tą chwilą. No i pozdrawiam wszystkich. Dołączcie do nas, oglądajcie filmy i korzystajcie z tej zdrowotnej siły, która jest w naturze. Pozdrawiam.
Witam wszystkich. Jesteśmy na spotkaniu integracyjnym grupy pana Haretskiego. Pierwsze spotkanie zorganizowałam wspólnie z mężem na Wanatach w lipcu tego roku, a obecnie jesteśmy na Podlasiu w Czarnej Białostockiej u koleżanki Eli i Bogdana. Także bardzo nam miło, jest już teraz druga tura, także więcej nas. Pierwszą może się niektórzy bali, jeszcze nie wiedzieli, jak to będzie wyglądać. Jesteśmy bardzo szczęśliwi. Dzisiaj dużo zwiedzaliśmy i u kowala artysty, u garncarza. Byliśmy w majsterkowni, gdzie obecnie tutejsi artyści malują, tworzą biżuterię. Bardzo Podlasie słynie z artystów, twórców. Także bardzo nam miło podziękować Eli i Bogdanowi, że nas goszczą u siebie w domu. Także jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni i dziękujemy.